Niezła akcja.
Główną rolę gra olśniewający iPhone szesnaście w ofercie z abonamentem najtaniej w Play. Robi genialne zdjęcia w mgnieniu oka dzięki sterowaniu aparatem. Kadr jak marzenie.
Ha, dobry kadr jest wiele wart.
Ha, wart wiele. A w Play w najniższej cenie.
Przejdź do Play. Teraz iPhone szesnaście najtaniej w Play w ofercie z abonamentem, bo w Play płacisz mniej.
Play. Niezła kulminacja.
Chcesz, by Twój samochód był sprawny i bezpieczny? Powierz go zaufanym specjalistom. Wybierz Mirko. Ich profesjonalizm i rzetelność doceniło już wielu klientów. Okręgowa Stacja Kontroli Pojazdów firmy transportowej Mirko dysponuje najwyższej klasy urządzeniami diagnostycznymi. Tu możesz wykonać badanie techniczne swojego pojazdu, dokonać przeglądów okresowych samochodów osobowych i ciężarowych, sprawdzić geometrię i zbieżność kół. Mirko wykonuje też bieżące naprawy samochodów ciężarowych. Specjaliści naprawią i przeprowadzą legalizację tachografów, zamontują, a także naprawią ogrzewanie postojowe firmy Webasto. Zajmą się też serwisem urządzeń klimatyzacji w samochodach. Mirko to także usługi transportowe na terenie całej Europy samochodami ciężarowymi o ładowności dwudziestu pięciu ton. Tu także mamy gwarancję pełnego serwisu olejowego. W Mirko znajdziemy też rozwiązanie wszelkich problemów związanych z ogumieniem samochodów osobowych i ciężarowych. Na miejscu jest sklep z częściami i akcesoriami samochodowymi, także do wszystkich typów samochodów ciężarowych. W przypadku braku w danym momencie potrzebnej części pracownicy sprowadzą ją w ciągu dwudziestu czterech godzin. Mirko oferuje także recykling wszelkich pojazdów. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od siódmej do dwudziestej pierwszej, a także w soboty od siódmej do szesnastej. Kościuszki pięćdziesiąt jeden, Bolesławiec.
Środa, jedenastego czerwca, Wioletta Juchaniuk. Witam Państwa i zapraszam na wydarzenia. Natalia Gołąb z Zarządu Województwa Dolnośląskiego i wiceprzewodniczący Sejmiku Województwa Dolnośląskiego Cezary Przybylski wręczyli samorządowcom z subregionu jeleniogórskiego promesy w ramach programu Odnowy Dolnośląskiej Wsi na bieżące utrzymanie melioracji wodnych oraz budowę dróg dojazdowych do gruntów rolnych.
Na zagospodarowanie miejsc publicznych w miejscowościach Nowa Wieś, Krasiczki w gminie Bolesławiec oraz na remont
Przedstawiciele samorządu województwa dolnośląskiego wręczyli we wtorek w Bolesławcu promesy na dofinansowanie zadań w ramach Odnowy Dolnośląskiej Wsi, na bieżące utrzymanie melioracji wodnych oraz budowę dróg dojazdowych do gruntów rolnych.
Promesa dotycząca odnowy dolnośląskiej wsi na zadanie Nasze miejsce na świecie.
W ramach Odnowy Wsi w subregionie jeleniogórskim zrealizowane zostaną dwadzieścia cztery projekty dofinansowane przez samorząd kwotą ponad milion sto tysięcy złotych.
Budowa wiaty rekreacyjno-turystycznej Radogoszcz.
Dzięki temu będzie dużo świetlic wyremontowanych, będą boiska zmodernizowane, przeznaczycie te, te środki też Państwo na budowę placów zabaw czy terenów zielonych.
Pomieszczeń świetlicy sołectwa Biegulce wraz z wyposażeniem oraz remontu parkingu przy placu zabaw
Największe dofinansowanie samorządy subregionu jeleniogórskiego dostaną na budowę dróg dojazdowych do gruntów rolnych. Będzie to ponad piętnaście milionów złotych.
wyposażeniem oraz konserwacja urządzeń melioracyjnych w gminie
Łącznie w ramach trzech konkursów samorząd województwa przeznaczył na dofinansowanie w subregionie jeleniogórskim ponad siedemnaście milionów złotych.
hali sportowej w Starej Kamienicy.
Mamy świadomość tego, że, że to jest część tych środków, które musicie też, pozostałą część musicie znaleźć w swoich, swoich budżetach, ale to na pewno w zdecydowany sposób zachęca do tego, żeby te działania podjąć, jeżeli otrzymujemy te środki zewnętrzne, w tym przypadku środki z regionu.
Na odbiór promesy dotyczącej zakupu sprzętu pomiarowego, informatycznego oraz oprogramowania dla powiatu bolesławieckiego.
Starosta bolesławiecki Tomasz Gabrysiak odebrał promesę dla powiatu bolesławieckiego w wysokości sześćdziesięciu sześciu tysięcy złotych, która zostanie przeznaczona na zakup sprzętu pomiarowego i informatycznego, a także oprogramowania.
Dotyczących wyposażenia świetlicy w Rabowie oraz konserwacja robót melioracyjnych w miejscowościach
Ten rok był rekordowy pod względem liczby wniosków złożonych o dofinansowanie. Tylko w ramach programu na odnowę Dolnośląskiej Wsi do samorządu województwa dolnośląskiego wpłynęło ponad sto osiemdziesiąt wniosków, to prawie dwa razy więcej niż rok wcześniej.
Osiek Łużycki,
Na ten cel w ubiegłym roku samorząd województwa przeznaczył trzy miliony złotych, w tym roku już siedem milionów. Zdecydowano dołożyć dodatkowy milion, by wszystkie zadania wskazane jako priorytetowe zostały dofinansowane.
Promesy dotyczącej zakupu sprzętu pomiarowego i informatycznego oraz oprogramowania.
W ramach melioracji wodnych samorządy złożyły w tym roku sto wniosków, to o czterdzieści więcej niż rok wcześniej.
Oraz na zakup sprzętu pomiarowego informatycznego oraz
Na dofinansowanie melioracji samorząd województwa przeznaczył dwa miliony złotych.
Bolesławiecka ceramika obiektem międzynarodowych badań, między innymi o tym w dzisiejszych wydarzeniach w skrócie. Zapraszam. Dolnośląska delegacja odwiedziła targi Startup Summit dwa tysiące dwadzieścia pięć, największe wydarzenie startupowe w Badenii-Wirtembergii, które gromadzi ponad sto pięćdziesiąt startupów z różnych branż. Delegacji przewodniczył wicemarszałek województwa dolnośląskiego Michał Rado. W misji gospodarczej wzięli udział także prezesi Dolnośląskiej Agencji Współpracy Gospodarczej i Karkonoskiej Agencji Rozwoju Regionalnego. Targi to okazja dla młodych firm do zdobycia finansowania i nowych kontaktów. Dla inwestorów to szansa na odkrycie obiecujących technologii. W ostatnim czasie ceramika bolesławiecka cieszy się dużym zainteresowaniem środowisk naukowych. Tym razem Muzeum Ceramiki w Bolesławcu odwiedziła socjolożka z Uniwersytetu w Amsterdamie profesor Olga Seznewa i twórczyni filmów eksperymentalnych i dokumentalnych Julia Sokolnicka. Badaczki rozpoczęły projekt poświęcony ceramice bolesławieckiej. Koncentrują się na tradycjach rzemieślniczych, ich zachowaniu i reinterpretacji w nowych warunkach historycznych, na tym jak współcześni twórcy korzystają z dorobku przedwojennego rzemiosła. W sobotę odbył się letni bieg między pomostami, kolejny w ramach cyklu Cztery pory roku biegaj z Mosir. Najmłodsi w biegu Krasnala do pokonania mieli sto pięćdziesiąt metrów. Młodsze dzieci biegły na czterysta dwadzieścia metrów, starsi na osiemset pięćdziesiąt, a młodzież do pokonania miała tysiąc trzysta metrów. Miłośnicy Nordic Walking przeszli z kijkami trasę dwóch i pół kilometra. Dorośli wystartowali w biegu głównym na około sześć kilometrów. Uczniowie szkoły podstawowej numer jeden uczestniczyli w dwunastym pikniku z olimpijczykami Wrocławia i Dolnego Śląska na terenie wrocławskiego toru wyścigów konnych Partynice. Były konkursy, różne formy rekreacji, spotkania ze sportowcami i występy artystyczne. Uczniowie bolesławieckiej jedynki dali na scenie popis taneczny, który spotkał się z wyjątkowym przyjęciem ze strony publiczności. Jarosław Sajenko zdobył złoty medal na trzydziestej piątej Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży w sportach halowych w brydżu sportowym w Łomży. Złoty medalista trenuje pod okiem Rolanda Lipika w Młodzieżowym Domu Kultury. Drużyna M D K u została ósmą ekipą w Polsce w klasyfikacji klubów. Cała reprezentacja Dolnego Śląska uplasowała się na czwartej pozycji. Łącznie w zawodach startowało stu dwudziestu finalistów.
Pod hasłem Mi się chce w sobotę świętowany był jubileusz młodych w Bolesławcu. Bolesławieckie obchody rozpoczęły się wyjściem z parafii Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa w kierunku kościoła Matki Bożej Nieustającej Pomocy i wspólnym przejściem drogą jubileuszową do Bazyliki Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny i Świętego Mikołaja na mszę świętą. Na koniec na bolesławieckim rynku odbył się koncert zatytułowany Wyrwani z niewoli. Już po raz dziewiąty uczniowie klas mundurowych z różnych regionów Polski biorą udział w zawodach sportowo-obronnych klas mundurowych. Zawody odbywają się w dwudziestym trzecim Śląskim Pułku Artylerii, a organizuje je wspólnie z wojskiem Stowarzyszenie Byłych Żołnierzy sześćdziesiątej drugiej Kompanii Specjalnej Komando. Ponad stu sześćdziesięciu uczniów klas mundurowych zjechało do Bolesławca z różnych regionów Polski, by wziąć udział w dziewiątych zawodach sportowo-obronnych klas mundurowych. Rywalizacja trwać będzie pięć dni i wezmą w niej udział trzydzieści trzy drużyny składające się z pięciu osób.
Rozpoczynamy mistrzostwa od sztafet pływackich na basenie Orka. Po sztafetach przegrupowują się do miejscowości Dobra i tam jest marsz z przeszkodami na dziesięć kilometrów, a w ostatnim odcinku mają za zadanie przepłynąć zbiornik wodny i wtedy jest zakończenie po prostu tej konkurencji.
Przeszkody, o których mowa, to po pierwsze przenoszenie zasobników z amunicją ważących po piętnaście kilogramów. Kolejnym z siedmiu punktów kontrolnych jest strzelanie. Tu sprawa jest jasna, jeden nabój, jeden strzał. Na zawodników czeka też rozkładanie i składanie broni, a także ładowanie magazynka. Po uporaniu się z trzydziestoma nabojami można ruszyć dalej, aż do wpadnięcia w zasadzkę. Po utracie wyposażenia trzeba się doposażyć, czyli poszukać wykrywaczem żywności, amunicji czy opatrunków. Potem na trasie trzeba jeszcze ewakuować rannych, uratować topielca i pokonać pontonem przeszkodę wodną.
Myślę, że młodzież się dobrze przygotowała, ta drużyna mieszana, mamy tam ratownika, więc pływanie poszło bardzo dobrze, atmosfera wyśmienita, organizacja kapitalna, więc dziękuję bardzo pani dyrektor Nowak za wysłanie nas tutaj, bo zawody są naprawdę na najwyższym poziomie.
Pozwalają one sprawdzić sprawność i wytrzymałość naszych uczniów, którzy są w klasach mundurowych, rozwijają ich i jest takim jakby sprawdza-, sprawdzeniem efektów szkolenia i sprawdzeniem siebie, swoich umiejętności zarówno sprawnościowych, jak i wytrzymałościowych i psychicznych.
Na tę chwilę jesteśmy bardzo zadowolone. Jestem w drużynie żeńskiej razem z moimi czterema koleżankami. Na tą chwilę jesteśmy na prowadzeniu, także mamy nadzieję na dalsze sukcesy i po prostu walczymy.
W następnym dniu całe zajęcia odbędą się na strzelnicy, gdzie młodzież będzie konkurować w kategorii strzelanie z broni długiej i strzelanie z broni krótkiej, a po południu pokonywanie ośrodka sprawności fizycznej, tak zwanego Małpiego Gaju O S F.
Zawody organizuje Stowarzyszenie Byłych Żołnierzy sześćdziesiątej drugiej Kompanii Specjalnej Komando wspólnie z dwudziestym trzecim Śląskim Pułkiem Artylerii.
W te zadanie włączyliśmy również policję zaprzyjaźnioną z Wrocławia. Będzie w oczekiwaniu na start właśnie na te dziesięć kilometrów przygotowany pokaz walki wręcz, będzie wyposażenie żołnierzy. Młodzież popołudniami może skorzystać z mu-, z żywego Muzeum Ceramiki, gdzie mogą iść po prostu zobaczyć, jak przebiega cały proces technologiczny, pomalować sobie jakiś biskwit i później po wypaleniu wysyłamy do młodzieży. Będzie przygotowany tutaj okulusy, przyjedzie ośrodek szkolenia komando, będzie po prostu y, mówić, jakie warunki trzeba spełnić, żeby można y, aplikować do wojsk specjalnych.
Młodzież miała okazję zetknąć się z psami towarzyszącymi policjantom. Uczniowie na własnej skórze mogli się przekonać, jak bardzo to wyspecjalizowana grupa zwierząt i jak doskonale przygotowana do pełnienia służby.
Na razie super. Atmosfera fajna, tutaj wszystko się dzieje. No na razie podoba się.
Aha. Jak wrażenia po tych zmaganiach z psem?
Ciekawe. Ciekawe doświadczenie, na pewno pierwsze. Eee, co mogę powiedzieć? No pies silny. Czuć, czuć.
Bardzo dobrze. Myślę, że zajmiemy na razie pierwsze miejsce. Na basenie bardzo dobrze nam poszło. Z chłopakami dobrze nam poszło.
Zawody sportowo-obronne klas mundurowych to zadanie zlecone, powierzone przez Ministerstwo Obrony Narodowej i w całości sfinansowane przez resort obrony.
Ministerstwo Obrony Narodowej przekazało duże środki, także jest o co rywalizować. Piękne nagrody, dużo, dużo nagród za poszczególne, indywidualne konkurencje, takie właśnie jak strzelanie, jak pływanie, jak właśnie pokonywanie ośrodka sprawności fizycznej.
Organizatorzy stworzyli uczestnikom zawodów warunki poligonowe. Młodzież śpi w namiotach, rano jest zaprawa i jest wojskowa dyscyplina.
Całe wydarzenie jest bardzo dobrze zorganizowane, takie dobre warunki, takie życiowe, bo poligonowe.
Poligonowe.
Kuchnia poligonowa też taka, też yy, stricte wojskowa, więc imersja tego wszystkiego jest naprawdę na wysokim poziomie.
Czekam na dalsze atrakcje, nie? Bo to później mają być rzuty granatem, mają być yy, bieg na kilometr, na to liczę bardzo.
Nie poszło nam najgorzej. Liczymy jak na razie na pierwszą topkę. Myślę, że top trzy jest w tym przypadku zdobywalne. Nie jest to nieosiągalne dla naszego teamu. Myśleliśmy, że będzie gorzej. Organizacja jest naprawdę na wysokim poziomie. W przypadku pierwszego dnia mogliśmy odpocząć po przyjeździe, a teraz jesteśmy świeżo po pływaniu.
Zawody potrwają do piątku, dzień wcześniej, bo w czwartek do rywalizacji przystąpią też nauczyciele. piętnastu nauczycieli będzie pływać, strzelać i pokonywać dwukilometrowy tor przeszkód. Za dziś już Państwu dziękuję i ponownie na wydarzenia zapraszam jutro. Do zobaczenia. W nocy ze środy na czwartek termometry pokażą dziesięć stopni Celsjusza. W dzień temperatura oscylować będzie wokół dwudziestu jeden stopni. Czwartek zapowiada się bezchmurny i słoneczny. Ciśnienie tego dnia wyniesie tysiąc dwadzieścia dwa hektopaskale. Wiatr osiągnie prędkość jedenastu kilometrów na godzinę, powieje z kierunków zmiennych.
Teraz w Play. iPhone szesnaście ze sterowaniem aparatem robi genialne zdjęcia w mgnieniu oka. W ofercie z abonamentem najtaniej w Play.
Przejdź do Play. Teraz iPhone szesnaście najtaniej w Play w ofercie z abonamentem, bo w Play płacisz mniej.
Play.